Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Narcystyczny rodzic zniszczy twoje życie. Część pierwsza. W normalnej sytuacji członkowie rodziny chcieliby dla ciebie jak najlepiej. Emocjonalnie zdrowe osoby będą życzyć ci jak najlepiej. Najbliższe osoby będą chciały, byś osiągnął wszystko to, czego im się nie udało. Narcyz zrobi natomiast wszystko, by nie udało ci się osiągnąć tego, czego jemu się nie udało. Będzie podkreślał twoje wady, twoje niepowodzenia. Będzie skupiać się na tym, co negatywne. Użyje manipulacji tak, byś skupił się na swoich wadach, na swoich pomyłkach. Narcyz chce przekierować twoją uwagę z myślenia o rozwoju, o sukcesie. Nie chce, żebyś skupiał się na związkach czy karierze. Narcyz chce, żebyś skupiał się na nim i na jego potrzebach. Nawet twoje najmniejsze sukcesy zabijają narcyza od środka. Narcyz tego nienawidzi, ponieważ jest tak bardzo zazdrosny. Zrobi wszystko, by sabotować to, co dla ciebie dobre. Twój rozwój, twój potencjał. Narcyz nawet spowolni lub zatrzyma swój rozwój, zniszczy swój potencjał tylko po to, by zniszczyć twoje szanse, by je zaprzepaścić. Tak postępują narcystyczni rodzice. Kiedy kozioł ofiarny jest nastolatkiem, stara się rozwinąć, to wtedy narcystyczny rodzic zrobi wszystko, by temu zapobiec. Jest to bardzo wyniszczające dla dziecka. Będzie to miało negatywny wpływ w późniejszych latach życia dziecka. Narcyza to jednak nie obchodzi. Może nawet widzieć w tym jakieś korzyści. Zazdrość narcyza jest na tyle potężna, że zrobi wszystko, jeśli tylko wierzy, że dziecko coś osiągnie, coś, czego narcyz nigdy nie miał.
W życiu wszyscy możemy chcieć czegoś więcej. Mogliśmy chcieć więcej, gdy byliśmy dziećmi i możemy chcieć więcej teraz, jak jesteśmy już dorośli. To naturalne. Normalny rodzic będzie chciał dla dziecka jak najlepiej. Będzie chciał, by dziecko miało lepiej i więcej, by miało to, czego sam nie miał w dzieciństwie czy w późniejszym życiu. Narcystyczny rodzic nie lubi, gdy jego dziecko coś osiąga, gdy osiąga coś, czego narcyz nigdy nie miał. Zrobi wszystko, by zaszkodzić. Niezależnie od tego, jak krzywdzące, niesprawiedliwe i wyniszczające może to być. Nawet gdy dziecko zostanie emocjonalnie okaleczone, co może skutkować na całe życie, może mieć wpływ na wszystkie kontakty w późniejszym życiu. Narcyz nie bierze tego jednak pod uwagę, ponieważ myśli tylko i wyłącznie o sobie. Każde dziecko mające narcystycznego rodzica jest zagrożone, jest w niebezpieczeństwie, ponieważ narcyz nie może znieść tego, że masz coś, czego on nigdy nie miał. Narcyz dosłownie zniszczy dziecko, jeśli nie fizycznie, to emocjonalnie, psychicznie uszkodzi mózg, co jest trudniejsze do udowodnienia niż rany fizyczne. Narcyz uszkodzi mózg dziecka tak mocno, że później będzie dorastać, nie wiedząc nawet, kim jest. Będzie żyć przez resztę życia, poszukując swojej prawdziwej tożsamości. Prawdziwa tożsamość jest odbierana przez narcystycznego rodzica, który staje się kimś, kim nigdy nie mógł być. Natomiast dziecko, kozioł ofiarny, odgrywa rolę dojrzałej osoby. Narcystyczny rodzic nie mógł żyć pełnią swojego życia, kiedy był w twoim wieku, więc teraz jest jego szansa, lecz oboje nie możecie być dorośli, dlatego role muszą się zamienić. Musisz zająć miejsce narcystycznego rodzica, tak by on mógł żyć swoją młodością. Narcystyczny rodzic nigdy nie osiągnął tego, co chciał pierwotnie, dlatego za każdym razem, gdy widzi, że ktoś osiąga coś szczególnego, coś wyjątkowego, to wtedy go to boli, wtedy odczuwa stratę. Przypomina mu to, jak sam nigdy nie osiągnął tego, co naprawdę chciał.
To dziwne, ponieważ gdybyś widział kogoś, kto osiąga wspaniałe rzeczy, to jak jesteś zdrową emocjonalnie osobą, to nie odczuwasz wtedy straty. Wtedy możesz się cieszyć z czyjegoś szczęścia. Możesz życzyć komuś sukcesów w przyszłości, ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy nie jesteś narcyzem. Narcystyczny rodzic nienawidzi także tego, że nie jesteś taki jak on. Chce, żeby czyjś sukces był dla ciebie bólem, ponieważ narcyz sam się tak czuje. Chce, żebyś czuł zazdrość i nienawiść, którą narcyz odczuwa każdego dnia. Narcyz chce, żebyś czuł się tak jak on lub żebyś czuł się gorzej niż on. Jeśli przedstawisz narcyzowi wszelką wiedzę o jego zaburzeniu, to nigdy nie przyzna się do tego, jaki jest. Może natomiast to odwrócić. Może tego użyć przeciwko tobie. Narcyz może powiedzieć, że to ty jesteś narcyzem, to ty jesteś toksyczny, to ty jesteś psychopatą. Narcyz powie tak nawet wtedy, gdy jesteś najbardziej empatyczną osobą na świecie. Narcyz w swoim umyśle widzi tylko to, co chce zobaczyć. Narcyz powie sobie samemu, że jest kimś lepszym, że jest lepszym człowiekiem. Dlatego terapia osób narcystycznych nie przynosi rezultatów. Nie uważają, że mają jakiś problem. Żyją w zaprzeczeniu. A nawet jeśli narcyz jest na jakiejś terapii, to nie będzie zgadzał się z tobą. Nie będzie także zgadzał się z tym, co mówi specjalista, kimkolwiek ten specjalista by nie był. Dla narcyza nie będzie autorytetem. Może nawet odgrywać rolę ofiary i zmanipulować terapeutę, który będzie później przeciwko tobie. Może też szybko się zniechęcić i zaprzestać współpracy. Może zmieniać specjalistów albo uznać, że wszystko z nim w porządku po jednej czy kilku sesjach. Narcyz może też cię okłamywać, że gdzieś chodzi, pracuje nad sobą, podczas gdy tak nie jest. Narcyz jest bardzo kontrolujący i nie będzie chciał, by jego dziecko doszło do czegokolwiek samemu. Narcystyczny rodzic nie chce, by jego dzieci były niezależne. Dziecko musi polegać na narcyzie tak, by być dobrym źródłem zasilania, więc narcystyczny rodzic ukradnie ci życie, energię i twoje zasoby, twoje finanse. Każdemu narcyzowi chodzi o to, by wydobyć, wyłudzić jak najwięcej z każdego źródła zasilania.
Narcyz chce cię maksymalnie wykorzystać. Myśli, że to uczyni go szczęśliwym, lecz narcyzowi brakuje empatii, dlatego nie chce się z tobą niczym dzielić. Nie chce się dzielić swoim sukcesem. Narcyz okazuje wyjątkową arogancję, skupia się tylko na sobie. Wszystko to zaczyna się w jego zaburzonym mózgu. Nie może zrozumieć, jak dzielenie się czymś może być dla niego korzystne. Nie może zrozumieć, jak dzielenie się czymś może przynosić komuś szczęście czy satysfakcję. Narcyz woli kolekcjonować rzeczy materialne dla siebie i nie może zobaczyć twojego punktu widzenia. Jest samolubny, a jednocześnie bardzo zazdrości innym ludziom. Narcyz nie może zrozumieć, jak możesz mieć mniej, jak możesz mieć tak mało i możesz być bardziej szczęśliwy niż on. Narcyz nie może zrozumieć idei dawania lub dzielenia się. Narcystyczny rodzic uczy swoje dzieci, by się nienawidziły, by nienawidziły drugiego rodzica i swojego rodzeństwa. Narcystyczny rodzic nie widzi w tym niczego złego. Nie ma empatii, nie ma sumienia, nie bierze tego pod uwagę. Najbardziej szalone jest to, że to, czego narcyz uczy swoich dzieci, to gdy dorosną, to tego samego nienawidzi. Nienawidzi w swoich dzieciach tego, czego ich nauczył wcześniej. To tak jakby mówić dziecku jedno słowo przez dwadzieścia lat. To tak jakby powtarzać jedno słowo, czekolada, i dziwić się, czemu dziecko chce słodyczy. Logika narcyza może zdezorientować wiele osób, ponieważ to, co robi narcyz, nie ma większego sensu. Powtarza swoim dzieciom jedno i to samo całe życie, a następnie oczekuje, że dzieci wyrosną na kogoś innego, wyrosną inaczej niż im mówił. Narcyz nie uczy dzieci odpowiednich granic, nie ma mowy o prywatności, ponieważ narcyz musi kontrolować dosłownie wszystko. Możemy mieć różnego rodzaju granice, zarówno te fizyczne, jak i emocjonalne. Dziecko nie będzie miało własnej przestrzeni. Kiepskie granice lub ich brak doprowadzi do tego, że u dziecka może pojawić się zaburzenie osobowości lub inne zaburzenia. Może pojawić się narcystyczne zaburzenie lub współzależność.
Osoby współuzależnione dorastają, akceptując wszystkie zachowania innych, co skutkuje przemocą emocjonalną. Są manipulowani. Narcyz dorasta, nie rozpoznając granic u nikogo. Ma tylko własne granice, przekracza twoje, nie biorąc cię pod uwagę, nie mając dla ciebie empatii, współczucia, nie rozumiejąc, nie widząc twojego punktu widzenia, twojej perspektywy. Brak granic w dzieciństwie może później pozwolić innym narzucać ci swoje potrzeby, swoje uczucia i swoje zdanie. Oznacza to, że myśli, uczucia, potrzeby dziecka nie są jego własnymi. Są niczym więcej, jak odbiciem narcystycznego rodzica. Granice są kluczem do upewnienia się, że członkowie rodziny się szanują, wspierają i dbają o siebie. Granice są ważne, by dziecko mogło wykształcić poczucie własnej wartości i pewności siebie, by mogło mieć szacunek do samego siebie. Łatwo jest obwiniać dzieci, gdy dorosną i zapomną o zachowaniach rodzica, które miały tak duży wpływ na rozwój dziecka. Zawsze powinniśmy spojrzeć, co spowodowało takie, a nie inne zachowania lub cechy. Powody mogą sięgać aż do samego wczesnego dzieciństwa, a niewiele osób jest w stanie przypomnieć sobie czy pamiętać, co się działo, jak mieli rok, dwa czy nawet kilka lat. Narcyzm wynika z naszego otoczenia, tak się rozprzestrzenia. Różnego rodzaju wartości, zasady, które były ci wmawiane, powtarzane, tak jak wcześniej z przykładem czekolady. To naturalne, że pewne zachowania będą zataczać koło. Gdy dziecko widziało to, co widziało, może to powtarzać w przyszłości, ponieważ uważa, że to normalne. Twoim zadaniem jako rodzica, który nie jest narcyzem, jest zahamowanie, zapobieżenie takim niewłaściwym zachowaniom u dziecka. Ważne jest, by przypominać dziecku, że narcyz zachowuje się w sposób nienormalny, niewłaściwy, nie do zaakceptowania. Rzeczy, które robi narcyz, nie są normalne, nie są społecznie akceptowane, dlatego narcyz zaprzecza, kłamie lub ukrywa.
Jeśli świadomość i zrozumienie nie pojawi się u dziecka, to skąd ma to wiedzieć? Obowiązkiem każdego rodzica jest edukacja i mówienie dziecku o tym, co jest złe. Każde kłamstwo jest złe. Zaprzeczenie, projekcja i przerzucanie odpowiedzialności, brak konsekwencji to również jest złe. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.